Rozmowa kontrolowana przez Agnieszkę Michajłow.
A gościem Agnieszki Michajłow jest dzisiaj pan Janusz Śniadek, poseł Prawa i Sprawiedliwości.
Dzień dobry, panie pośle, witam.
Dzień dobry, pozdrawiam.
Panu się też napis imienia Lenina na stoczni, na bramie Stoczni Gdańskiej, Stoczni Gdańsk nie podoba? Bo kolegom z PiSu się nie podoba i z Solidarności.
I ma dla mnie bardzo, bardzo symboliczny wymiar. To jest rekonstrukcja nie tylko wymiaru materialnego, ale przede wszystkim pewnych relacji, stosunków społecznych w Polsce. P R L wraca drzwiami i oknami.
I co, to dobrze czy nie?
Nie, bardzo źle. Ja no, przeciwko P R L-owi takim stosunkom walczyłem całe życie. Dla mnie fakt, że trzeba robić to dzisiaj i to w stopniu tak poważnym, jest niesłychanie przygnębiający.
Ale właśnie...
Ale wymowa tego jest bardzo znamienna i ma to, ma to też pewien symboliczny wymiar dla naszych dni.
Mhm. Ale czy to nie przemawia do pana jakby to założenie, że to ma być tak, jak było wtedy, jak w osiemdziesiątym roku? Z jednej strony my...
A no, a no tak, ale nie akceptuję tego. To, że w naszej rzeczywistości reaktywowano i przywrócono y, doktrynę o kierowniczej roli partii, dyktatura proletariatu została zastąpiona dyktaturą niewielkiej wielkości, większości koalicyjnej w Sejmie, to są dla mnie rzeczy bardzo przygnębiające.
A panie pośle, czy to nie jest tak, że wy politycy wszystko sprowadzacie do konfliktu Platformy Obywatelskiej z Prawem i Sprawiedliwością?
A nie, przepraszam, to wy dziennikarze robicie.
My dziennikarze?
Ja w tej, ja w tej chwili powiedziałem to o pewnych relacjach, o stosunkach w Polsce. To, co się dzieje, ta nomenklatura, zasada nomenklatury funkcjonująca zwłaszcza w Polsce powiatowej, bardzo często nie, doty- nie, nie, nie ma barw politycznych.
Panie pośle, ja pana tylko zapytałam o napis imienia Lenina na, na bramie Stoczni Gdańskiej.
No a ja, a ja mówię o symboli, o symbolu reaktywacji pewnej rzeczywistości społeczno-politycznej.
A czy ten Lenin to właśnie nie jest tylko pretekst do, do jakiegoś kon- kolejnego konfliktu? Zarówno na linii tutaj Solidarność prezydenta Adamowicz, jak i P O i PiS?
<laughs> Wie pani, ktoś, ktoś miał na myśli jakieś przesłania, umieszczając tam tego Lenina. No więc te przy, te przy...
Ale teraz czy kilkadziesiąt lat temu?
Pani redaktor, czy mam mówić o niczym, czy mam mówić o rzeczywistości, która mnie boli?
Nie, bo ja chciałabym zrozumieć podłoże protestu. I nie rozumiem, dlatego pana o to pytam. Dlaczego Solidarność przeciwko protestu?
No więc, no więc, no więc pani wyjaśniam, że to ma dużo głębsze i szersze znaczenie, niż by się wydawało.
Dlaczego posłowie PiS przeciwko temu protestują?
Tu nie chodzi o błahostkę.
Pan mówi, żeby rozmawiać o rzeczach ważnych. Rozumiem, że to, co się zdarzyło ostatnio w Sejmie, to jest rzecz ważna. Ja bym chciała wybiec trochę do przodu. siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt procent Polaków mówi, że nie chce protestów w trakcie euro. Czy Solidarność powinna wziąć to pod uwagę?
Pani redaktor, w Sejmie zdarzyła się rzecz najważniejsza i najgorsza, jaka się tam zdarzyła. To jest oczywiście uchwalanie tej bardzo niedobrej ustawy sankcjonującej pewne status quo, bo to, że Polska jest rekordzistą rozwarstwienia płacowego nie tylko w Europie, ale i w świecie, to źródłem tego jest To, że znacząca, ogromna część Polaków, dużo zarabiających, nie płaci składki zusowskiej. Ta reforma, uderzenie w tych najsłabszych, uboższych, utrzymuje, utrzymuje, nie, nie, dużo niższa.
Znaczy nie tak wysokie, jak pana zdaniem powinna prowadzić, płacić, bo
Wie pani, jak się zarabia kilka średnich krajowych, to się płaci parę procent zusu. Wszyscy płacimy dziewiętnaście, a jest ogromna armia, to nie są małe procenty, bo to jest kilkanaście procent Polaków, którzy płacą kilka procent, dwa, trzy na ZUS. No niestety takie są relacje i ta reforma została wprowadzona. Żaden system emerytalny tego nie wytrzyma, każdy się zawali. Tą reformę, podwyższenie wieku, przeżyczenie, przerzucenie kosztów z powrotem na tych najsłabszych zostało zrobione po to, żeby tą dysproporcję utrzymać. Natomiast zastanawiałem się przez chwilę, czy miała pani na myśli ten sobotni incydent, gdzie sobotni, przepraszam, piątkowy incydent. Ja przyznam, że jeszcze do dzisiaj nie mogę ochłonąć po tym, co, co się stało, co, co przeżywałem tam na tej sali, kiedy Jarosław Kaczyński, reagując na okrzyki z sali, zaadresował do konkretnych ludzi, do tych, którzy wznoszą te okrzyki. Wypowiedział to, to o realizacji tych marzeń.
Adolfa Hitlera.
I, i, I to była jedyna spontaniczna wypowiedź na tej sali, bo później z całym wyrachowaniem, po jakimś czasie, po przemyśleniu wystąpił pan, przepraszam, nie powtórzę nazwiska, żeby się nie wyrażać, więc wystąpił ten pan i oświadczył, że to było skierowane do niego, a więc niejako do jego środowiska, do jego partii, a więc, a więc przyznał, a więc przyznał, wie pani, mo, mo, można, można powiedzieć, że, że stajemy się coraz bardziej obojętni, ale zastanawiam się, jakim trzeba być człowiekiem.
Janusz Palikot. A pana słowa jeszcze w Sejmie bolą, panie pośle? Przecież to na tym to polega.
Bez zupełnie jakichkolwiek, żeby, żeby wypowiedzieć takie, takie zdanie wobec kogoś, nie?
Znaczy rozumiem, że to, co mówi Janusz Palikot, to pana boli, a to, co mówi Jarosław Kaczyński, już pana nie boli.
Więc, więc nie, wie pani, porównywanie tego to jest w ogóle nie, nie z tej ziemi. I to, to świadczy o tym, jak już nisko się wszyscy stoczyliśmy, jeśli próbujemy w ogóle porównywać takie zachowania. Ale dobrze, zostawmy to.
Mhm. No dobrze, skoro,
To każdy z nas musi, musi przeżyć.
skoro chciał pan o y, reformie emerytalnej, to ja mam takie pytanie, bo mówicie, że po dojściu do władzy, nie, nie tylko zresztą Prawo i Sprawiedliwość, zmienicie reformę emerytalną.
Tak?
I jest pytanie, co zmienicie? Przywrócicie emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat dla kobiet, a mężczyzn sześćdziesięciu pięciu? O czym pan się śmieje?
Nie, bo co pani nazywa reformą?
Dobrze, nazwijmy to ustawą, wszystko jedno, to jakby nie w tym jest problem. Przywrócicie do stanu obecnego, czy będzie to modyfikacja?
Taka, taka jest zapowiedź. Przede wszystkim trzeba wykonać ruchy y, równo obciążające, solidarnie obciążające wszystkich. To, to, czym, to, czym mówię, że ogromne pieniądze, nie wie pani, przede wszystkim, przede wszystkim nie mówię, nie mówię o szczegółach, bo osoby zabierające głos, zarówno S L D, jak i Solidarna Polska, mówiąc o tym, być może ma zupełnie inne rzeczy na myśli.
Aha, czyli mówi pan, że nie będziecie zmieniać ustawy emerytalnej, tylko będziecie dodatkowo obciążać składkami. A ja właśnie o szczegóły chciałam zapytać.
Jeśli chodzi o y, Prawo i Sprawiedliwość, To my od miesięcy, żeby nie powiedzieć od lat, nie chcę, nie chcę cofać się aż tak daleko wstecz, mówimy jasno, jakie rzeczy trzeba wykonać najpierw, zanim się w ogóle zacznie rozmawiać o podnoszeniu wieku.
Ja wiem, ale rząd Donalda Tuska tego nie zrobił, o co apelowaliście.
Najpierw trzeba,
Ja teraz pytam, że czy zgodnie z waszymi zapowiedziami zmienicie ustawę emerytalną, przywracając do stanu, który był przed tą ustawą, czy zaczniecie korygować tę reformę, czy nie reformę jakimiś zmianami?
wie pani, byłoby, byłoby przejawem trochę megalomanii z mojej strony, gdybym w sposób kategoryczny i ostateczny powiadał, jakie rozwiązania będą zastosowane.
Dlaczego? No ale jak to? No przecież lider pańskiej partii mówicie, że ta ustawa pójdzie do kosza.
Jak, jak na razie, więc tak, więc padło, padło jasne, że wycofamy, uchylimy tą ustawę i rozpoczniemy dyskusję, debatę na ten temat od początku. To jest dla mnie poza wszelką wątpliwością. Natomiast co do żadnych szczegółów, w tej chwili, wie pani, to jest mniej więcej tak, jak z tą wypowiedzią wyrachowaną, cyniczną pana Tuska, który przywołał wypowiedź przed czterech, pięciu lat, gdzie średnia odejść na emeryturę była, była Lecha Kaczyńskiego, tak o tym mówię.
Lecha Kaczyńskiego, o tym pan mówi, tak?
W tamtym momencie, kiedy Leszek Kaczyński wypowiadał tamte słowa, średnia wieku osób przechodzących na emeryturę była cztery lata niższa niż jest dzisiaj. Więc po czterech, po, po, po iluś latach, kiedy ta średnia zmieniła się tak dramatycznie, cytowanie tamtych słów jest więcej niż hipokryzją.
Panie przewodniczący, ale strona druga e, cytowała słowa Bronisława Komorowskiego z kampanii wyborczej, który mówił, że nie trzeba podwyższać.
<laughs> No,
Rozumiem, że jak wy cytujecie kogoś, to jest w porządku.
nie, nie.
Jak inni cytują waszych, to jest nie w porządku.
Wie pani, nie, różnica jest... Pani redaktor, w tej chwili możemy się zastanawiać, co jest w porządku, kiedy mówi coś dziennikarz. Jeśli cytuje się odniesienie do danych sprzed czterech lat, które są zupełnie różne aktualnie i cytuje się wypowiedź aktualną, to chyba jest jakaś różnica. Leszek Kaczyński odnosił się do sytuacji, do poziomu średniej, przeciętnego odchodzenia na emeryturę na poziomie pięćdziesięciu sześciu lat, a dzisiaj mamy poziom około sześćdziesięciu, ponad sześćdziesiąt i cytowanie, zderzanie tych wypowiedzi jest nieuczciwe.
Dobrze, to jeszcze jedno pytanie.
I proszę tego nie przekręcać, nie zasłaniać.
Ustawa pójdzie, dobrze, ustawa pójdzie do kosza, ale czy pan w ogóle jest zwolennikiem podwyższania wieku emerytalnego, zarówno mężczyzn, jak i kobiet w Polsce?
Nie. W przypadku kobiet uważam, że to jest nie do przyjęcia dzisiaj, absolutnie, nie, nie, nieetyczne, pod żadnymi warunkami.
Czyli pod żadnymi warunkami?
Podnoszenie wieku kobiet w przypadku wsi o dwanaście lat, my o tym nie mówimy, ale to jest takie zjawisko. O dwanaście lat podnosi się kobietom na wsi wiek emerytalny. Dzisiaj nie ma żadnych danych i przesłanek do robienia tego. Przy tej reformie nie uwzględniono w ogóle, w jakim stopniu, jak ogromne będą koszty pomocy społecznej dla osób, które będą funkcjonowały. Przecież ja znam dane, szacunki, obliczenia, że stopa zastąpienia za kilkanaście, kilkadziesiąt lat spadnie w Polsce poniżej trzydziestu procent. My mamy Dyrektywy Międzynarodowej Organizacji Pracy z pięćdziesiątego bodajże drugiego roku, re, tak, mówiącą o tym, że stopa zastąpienia ma wynosić czterdzieści procent. Stopa zastąpienia w Polsce dla większości Polaków spadnie do poziomu blisko trzydzieści procent.
Dobrze, panie pośle, na koniec krótko.
Ogromne koszty, ogromne koszty na dopłaty do emerytury minimalnej.
Panie pośle, na koniec krótko. To już standardem będzie teraz blokowanie Sejmu i bicie różnych osób? Albo szturchanie?
Pani na tak prowokacyjne pytanie odpowiadał nie będę. Jest sytuacja taka, że widać, że cierpliwość społeczna ulega wyczerpaniu. To są owoce, to są skutki tego braku dialogu. Jeśli ktoś sieje wiatr, ten zbiera burzę.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Gościem Agnieszki Michajłow był pan Janusz Śniadek, poseł Prawa i Sprawiedliwości.
Rozmowa kontrolowana przez Agnieszkę Michajłow.